Cześć!
Cześć.
Witamy jak co tydzień, w każdy poniedziałek, w południe. Tak sobie myślę, że to jest na pewno dobry, yy, dobry pomysł na takie zdrowe rozpoczęcie tygodnia, bo mamy dla Was jak zawsze i jakąś dawkę wiedzy merytorycznej, i dawkę motywacji, więc poniedziałek w południe to jest taki dobry moment, żeby przemyśleć pewne rzeczy, zwrócić uwagę na pewne rzeczy i zastanowić się, co można poprawić, żeby po prostu żyło nam się lepiej wszystkim i zdrowiej.
I zdrowiej.
Poczekamy oczywiście na osoby poszczególne, które chciałyby dołączyć do naszej dzisiejszej rozmowy. Widzimy, że pojawiają się pierwsze osoby, więc my to sobie chwilę po, luźno porozmawiamy, czekając na Was.
No, bo dzisiaj będziemy mówiły o tym temacie takim, o którym troszeczkę w tamtym tygodniu zaczęliśmy. Tam też były pytania do tego, więc stwierdziliśmy, że to będzie taki dobry y, temat, żeby tutaj coś przegadać.
Tym bardziej jesienią, jeżeli ktoś obserwuje taki spadek formy, to zawsze warto poszukać, co jeszcze by można poprawić, żeby, żeby mieć jakby większą satysfakcję z tego wszystkiego, co się robi, z tej pracy nad dietą, żeby to przynosiło jakieś efekty, a nie czujemy, że to jednak staramy się, staramy, a te coś tam inne nam się rozjeżdża, więc postaramy się tutaj jakoś pomóc.
Mhm. Tak, bo to też jest też taki czas, oprócz tego, że jesień, więc też jest mniej y, fajnego światła, które gdzieś tam nam daje więcej energii, no to też te wszystkie rzeczy, które się dzieją gdzieś tam dookoła nas, y, też jakby nie powodują, że jesteśmy gdzieś, nie napawamy jakimś optymizmem, y, więc, y, więc tutaj na pewno to wszystko gdzieś tam nam, nam się udziela, więc tutaj ważne jest, żeby w miarę możliwości ten zmniejszać ten stres i ten organizm nasz troszeczkę regenerować, ile się da.
Spokojniejsi. Mi się podoba ten temat, bo, bo to jest dla mnie taki na czasie, więc myślę, że, że, że wiele osób to może zainteresować. I tak w zeszłym tygodniu zaciekawiłaś mnie tematem tej pracy zdalnej, bo przemyślałam sobie to trochę i to naprawdę jest ciężko, jeżeli ktoś tak pracuje w takim nienormowanym trybie, ustabilizować sobie to wszystko, żeby ten nasz organizm dobrze, dobrze funkcjonował.
Mm. Tak. To nie jest łatwe, a też czasami mamy problemy ze snem. Tutaj ja z autopsji ostatnio wiem i bardzo mocno to na mnie wpłynęło, że gorzej spałam i naprawdę widzę to w całym jakby funkcjonowaniu w życiu, więc tak sobie wyobrażam, jak ktoś ogólnie słabo śpi albo ma problemy z bezsennością, tudzież pracuje w takiej pracy, gdzie pracuje na noce i robi to od wielu, wielu lat, to naprawdę nie wiem, jak ci ludzie funkcjonują dobrze później w ciągu dnia i jak, jak zachowują zdrowie.
Mhm. Ja oczywiście pomyślałam od razu też o mamach małych dzieci, które też zarywają te nocki i, i niestety Też to może potem, wiadomo, odbijać się na tej ich, na tym ich samopoczuciu, więc
Tak, no tak, no to, to jest właśnie taka praca. <laughs> No. Tak, już o tym zapomniałam z tymi moimi dużymi dziećmi.
no, więc tak myślę sobie, że to też tym mamuśkom pomoże taki, taka porada, jak sobie to wszystko ustabilizować, kiedy nasze dziecko ma jakiś gorszy okres i, i nie daje nam spać tyle, ile byśmy chciały. Więc yy, to na pewno pomoże wszystkim.
No, pewnie myślę, że dla wszystkich. Znaczy, jestem pewna, że dla wszystkich, chociaż niektórzy pewnie stwierdzą, że a, to to takiem gadanie i tak życie życiem, ale tak na dobrą sprawę te wszystkie rzeczy, o których dzisiaj będziemy mówić spokojnie, w każde funkcjonowanie można, można wpisać.
Mhm. Myślę, że tak. Oczywiście, jeżeli macie jakieś pytania co do tego, co będziemy mówić, głównie Patrycja, to, to zapraszamy do komentowania i zadawania pytań, postaramy się na bieżąco odpowiedzieć. I co? Myślę, że ruszamy z tym cyklem dobowym czy okołodobowym.
Zaczynamy, tak, nie ma co, nie ma co czekać.
Pati, wytłumacz nam na początek, o co z tym wszystkim chodzi, dlaczego to jest takie ważne.
Cykl dobowy, cykl okołodobowy, czyli to jest taka na dobrą sprawę nasza aktywność w ciągu całej doby i jak ta aktywność powinna wyglądać.
Mhm.
Nie mówię tutaj absolutnie o aktywności fizycznej, tak, tylko mówię tutaj o po prostu naszym funkcjonowaniu, czyli dokładnie, czyli jak powinien gdzieś tam wyglądać nasz dzień w trakcie, w trakcie tego, jak, jak jest jasno i też jak powinno wyglądać, no teraz się robi szybciej ciemno, więc ten jeszcze końcówka dnia, jak już jest ciemno, no i też bardzo ważne, a wydaje mi się, że naj, najistotniejsze to jest kwestia snu, ponieważ my możemy Tak, my możemy mieć naprawdę wspaniałą dietę, możemy mieć też dobrze dobraną suplementację, czy możemy być na diecie wegetariańskiej, ketogenicznej, wegańskiej, jakiejkolwiek, a jeżeli nie śpimy, no to tak na dobrą sprawę wszystko legnie w gruzach, tak?
Jasne. Jak sobie poukładać cały dzień, żeby czuć się dobrze? Mhm. Czyli, czyli noce.
Więc, więc to jest, to jest naprawdę bardzo ważne.
Mhm.
Czasami też nam się wydaje, że my śpimy i to całkiem nieźle, ale jeżeli w nocy się budzimy, tudzież budzimy się, bo śpimy na przykład co najmniej te osiem godzin i budzimy się niewypoczęci, to znaczy, że nie śpimy dobrze.
No ja tak sobie myślę, że na dobrą sprawę na każdej stronie internetowej, czy każdy poradnik, jaki otworzymy, ten temat snu się tam przewija, ale yy, tak myślę sobie trochę po macoszemu to traktujemy, że okej, tak, jasne, wyspać się trzeba i wszyscy niby o tym wiedzą, ale tak jakby nie doceniają, jak te zaburzenia snu potem mają wpływ nawet na nasze wyniki w odchudzaniu, kiedy myślę, że tego nie, ludzie nie doceniają, jakie to ma ogromne znaczenie.
Mhm. Tak. Wyniki w odchudzaniu na pewno, ale też ogólnie w samopoczuciu i w funkcjonowaniu naszego organizmu, bo my na przykład, tak, niektórzy tak słyszę, że na przykład mówią, że a szkoda czasu na sen, tak, my tyle życia przesypiamy, ale z drugiej strony, jeżeli my nie śpimy wystarczająco długo, to w ogóle nasze życie nam się skraca, bo nie będziemy zbyt długo żyli, więc o tym musimy też tutaj pamiętać, że to tutaj nadrobimy <laughs> może, ale nam Natura odejmie w, w inny sposób, tak?
W samopoczuciu. Nawet w wynikach badań laboratoryjnych. No i właśnie.
Więc, więc tutaj tak, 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 w naturze nic nie ginie, więc tutaj ten, ten sen będzie ważny.
Summa summarum się nie opłaca.
Dobra, to jak już mówimy o śnie, no to y, ile my powinniśmy spać?
Tak.
No na pewno y, tutaj to jest bardzo indywidualnie, ale dobrze jest tutaj y, no sześć, siedem jest tak, to jest minimum, tak, jest wtedy, ale okej.
Z sześć to już takie minimum chyba, nie? Już taką dolną granicę mówię, no siedem to już by było super.
Niektórzy i niektórym, tak, niektórym to wystarczy. Y, dzieciaki takie w wieku dojrzewania i tak dalej, no to te dziesięć, tak, to jest takie naprawdę okej, żeby, żeby przesypiali, żeby tutaj dobrze się rozwijał ten cały układ hormonalny, więc, więc tutaj jak najbardziej.
Mhm. Mhm.
Tylko teraz jest tak, ważna jest sprawa, w jakich godzinach my mniej więcej śpimy. Powinniśmy zasypiać, kłaść się spać, no idealnie by było dwudziesta pierwsza trzydzieści, ale załóżmy, że to czasami jest naprawdę graniczy z cudem, chociaż mi się czasami udaje, ale to nie jest, to nie jest łatwe, ale tak, żeby ta dwudziesta druga, dwudziesta druga trzydzieści już leżeć w łóżkach, najlepiej zasypiać, tak?
To mi nie. I nie z telefonem.
Właśnie, to jest kolejna sprawa. Okej, to nie, że zasypiać i wtedy śpimy w miarę możliwości, oczywiście jak najdłużej możemy, ale też nie, żeby nie przeciągać tego snu.
Mhm.
Żeby na przykład jeżeli mamy wstać o godzinie, nie wiem, załóżmy siódmej czy szóstej, to wstańmy o tej godzinie szóstej, a nie szóstej dwadzieścia, trzydzieści jeszcze przeciągając, bo to już wtedy też już zaburza nam ten, ten cykl, który jakby zaczynamy, tak? No bo ten cykl się jakby cały czas toczy, możemy jakby ranek wpisywać jako ten początek cyklu, ale tak na dobrą sprawę, no to gdzieś tam ten ranek jest zależny od tego też, jak śpimy.
Mhm.
Więc to jest bardzo ważne, żeby też nie przedłużyć, żeby nie ustawiać sobie piętnastu drzemek, tak, bo to jest, to jest naprawdę nie do końca okej dla nas.
Czyli nastawiamy budzik i wstajemy.
Tak, tak. Ja mam taką metodę, żeby dużo nie myśleć, jak nam się nie chce i tak dalej.
To...
Liczymy do trzech. Raz, dwa, trzy i za tym trzecim razem wstajemy, nie myśląc już, czy jest zimno, ciepło i o niczym. Po prostu wstajemy. Jak już wstaniemy, no to już się rozruszamy.
A.
Nie zaśniemy zaraz tam za rogiem.
<laughs> Na stojąco.
Więc <laughs> chociaż nie. No więc tutaj na pewno ważne pod kątem tego spania. Teraz Ty powiedziałaś, czego, co nie powinno się znajdować obok nas.
No bo o tym od razu pomyślałam. O tym od razu pomyślałam, że ten telefon to utrudnia.
Tak, na pewno dwie, trzy godziny przed snem na pewno nic już nie jemy, tak? Nie podjadamy nawet owoców, niczego. Jedyne, co możemy się napić, to jakiejś, nie wiem, herbaty ziołowej, wody, ale też nie ziołowej, jakiejś pobudzającej.
Może jakiś taki właśnie na sen taki.
Tak, tak, można sobie jakąś meliskę, jakieś szyszki chmielu, y, jakąś może herbatkę, nie wiem, konopną, z, to, to co tam gdzieś tam y, lubicie.
Mhm.
Więc to na pewno. Nie używamy telefonów, nie używamy laptopów, nie używamy telewizora. Jeżeli już naprawdę musimy, bo nie wiem, mamy jakąś pracę, to też są takie fajne okulary, które
Czytałam o nich ostatnio.
no, które jakby blokują to światło, ale też można ściągnąć sobie taką aplikację w telefonie. Jest ich pewnie wiele i też ona w jakiś sposób, tak, to nie jest tylko ten filtr, który mamy jakby w telefonie, który blokuje gdzieś tam trochę to światło niebieskie, ale to jest taka aplikacja, która jakby zupełnie to zmienia.
Aha. Taki filtr taki dająca.
Nie wiem pod kątem jakby jak to działa, czy to jest, czy to działa, ale niektóre podobne aplikacje są bardzo dobre, tak, więc, więc można spróbować.
I czy to działa? Trzeba poszukać. Mhm.
Ale to jest tylko w, jakby w wyjątkach, tak? Nie tak, że teraz ściągamy sobie aplikację i do, i tak, i do, i do, i do zaśnięcia siedzimy w telefonie.
Zakładamy czerwone okulary i siedzimy do nocy.
Więc to jest ważna sprawa. Druga ważna sprawa, przygotowujemy też sobie tą sypialnię, czyli ją wychładzamy, yy, czyli otwieramy okno, yy, wietrzymy, możemy sobie tam strzepnąć też te poduszki i tak dalej. Na pewno to, co jest bardzo ważne, żeby w sypialni było ciemno, yy, więc zamykamy jakieś rolety, zasłaniamy kotary, jeżeli jakieś takie mamy. Chodzi o to, żeby nie wpadało światło, żadne światło z zewnątrz. Nawet jeżeli jest jakaś, nie wiem, delikatna lampa, która pada nam na przykład nawet na kolano, już nie mówię, że na oczy, to już my nie zapadniemy w tak głęboki sen, tak?
Tak?
Więc tutaj ten układ nerwowy nie może się wyciszyć, więc o tym pamiętamy, żeby była naprawdę ciemność. Idealna ciemność to była taka, że jak wyciągamy dłoń, to w ogóle nie widzimy jej, tak?
Mhm.
Rzadko nam się to udaje, ale chociażby, żeby było, żeby było w miarę możliwości ciemno.
Czyli śpimy jak w grobowcu.
Tak, śpimy jak w grobowcu. Dobrze, żebyśmy nie mieli żadnej, yy, nie wiem, telewizora z diodą czerwoną, czy telefonu przy głowie, który nam gdzieś tam Wi-Fi, cały czas nam przychodzą wiadomości, w ogóle Wi-Fi na noc też wyłączamy. Tryb samolotowy, wszelkie dane, te, które mm, mogą być, że tak powiem, przesyłane, wysyłane, wyłączamy, bo to jest naprawdę bardzo duży, bardzo duży problem, tak?
Po co?
Jeżeli te fale tam cały czas nam wibrują, to też jest bardzo ważne u dzieci, yy, ale to już pod kątem tutaj też.
Dobra, właśnie, musimy, musimy iść dalej, bo tu jeszcze masz może informacje przygotowane, ale to właśnie.
Tak, bo ja dopiero jestem na śnie. No ale to, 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 to tak jak powiedziałam, to jest najważniejsze, tak? Więc tutaj, tutaj z tym snem. Dobra, przejdźmy w takim razie teraz troszeczkę do dnia, bo to też <laughs> bardzo ważne.
Dalej. Tak.
Jak już się obudzimy, to dobrze by było ten dzień przywitać. Więc otworzyć sobie szeroko okno, popatrzeć sobie chwilę w niebo. Ja nie mówię, że teraz macie piętnaście minut tam siedzieć, stać i się zastanawiać, ale parę głębokich wdechów, poprzeciągać się.
Poprzeciągać się.
Jeżeli mamy psa, jeżeli mamy zwierzę, z którym wychodzimy, wyjść sobie z takim pieskiem na spacer, tudzież jeżeli mamy możliwość wyjść sobie do ogródka, tak, i w jakiś sposób przywitać dzień, to jest naprawdę bardzo ważne i bardzo fajnie napawa nas tak, że dość szybko możemy się, dość szybko możemy się obudzić. Zjadamy później sobie śniadanie, tak, i zjadamy
Ile godzin tak do, po przebudzeniu?
Yy, znaczy, no to różnie. Teraz, yy, jak w lato i wiosną, latem możemy sobie troszeczkę później zjadać śniadanie.
Mhm.
Teraz jesienią lepiej zjeść wcześniej, tak?
Okej.
Żeby tutaj też zmniejszać ten poziom kortyzolu, czyli tego hormonu stresu, który oprócz tego, że jest niski, bo, znaczy jest wysoki, bo się różne rzeczy dzieją, to jeszcze dodatkowo tutaj sami sobie podnosimy i w ogóle rano on jest wysoki, ponieważ musi wybudzić nasz organizm ze snu, tak?
Sami sobie podnosimy.
Więc nie ma co sobie go wcześniej, przede wszystkim tutaj zawsze powtarzam u nas kobiet, bardzo ważne, to dzisiaj o tym rozmawiałyśmy, żeby tej kawy raczej na czczo nie pić, tylko zjeść posiłek i dopiero później się napić kawy.
Mhm, okej.
Nawet pod, od razu po śniadaniu albo na drugie śniadanie, żeby tutaj ym, troszeczkę to zmniejszyć. Więc zjadamy sobie fajne śniadanko po tym przebudzeniu. Ym, no i co?
Dobra, mamy śniadanie.
No i lecimy do pracy. Jeżeli nie zdążamy, bo na przykład staraliśmy się wyspać jak najdłużej, no to jak już przyjdziemy do pracy, no to zjedzmy, zjedzmy najpierw to, to śniadanie.
Zaczynamy od śniadania w pracy. Dobra. Yy, powiedz mi, bo nie wiem, czy coś tutaj około, a może to w takim razie jeszcze pytanie, kiedy kończymy jedzenie przed tym, chociaż mówiłaś, że dwie trzy godziny przed spaniem, ale
Tak, dwie trzy godziny przed spaniem, ale tutaj też jest fajnie, tak jak my tutaj parę razy już rozmawiałyśmy na temat tych yy, takich okna żywieniowego i tych postów nocnych, to też jest fajnie jeść wtedy, kiedy jest jasno.
okna żywieniowego? Tak myślałam, że o to chodzi.
No teraz bardzo szybko robi się ciemno, więc ogólnie dlatego dobrze jest wcześniej troszkę zacząć to jedzenie, yy, ale tak jeść do tej godziny teraz osiemnastej, to myślę, że to będzie tak, yy, tak okej, tak?
Mhm.
Czyli tak okno żywieniowe takie ośmio, tak, dziesięciogodzinne, tak, tak, tak.
Okej, czyli przesuwamy. Szybciej zaczynamy i, i szybciej kończymy. Dostosowujemy się do y, słońca na zewnątrz.
Tak, dostosujemy się do słońca na zewnątrz, dokładnie tak, no.
Okej. Wszystko, wszystko już wiem, więc myślę, że wszyscy też mnie zrozumieli. I, I teraz już mamy dobę przerobioną i tak sobie teraz myślę, właśnie cały czas mnie to zastanawia, co z tymi osobami, które mają nieregularny tryb pracy, czasami mają nocki, czasami może stale pracują na nocki, a czasami są takie osoby, które mają zmianową pracę, czyli raz na ósmą, raz na czternastą, raz na, na wieczór, na całą noc.
Mm. No te trzy zmianowe to jest, to jest największe wyzwanie, znaczy każda praca zmianowa jest olbrzymim wyzwaniem, przede wszystkim y, organizacyjnie to już inna sprawa, ale wyzwaniem dla naszego organizmu i słuchajcie, no prędzej czy później y, to się odbije na naszym zdrowiu.
No właśnie. Nie masz dobrych informacji.
Nie mam, to, to nigdy nie będzie jakby dobre, tak?
<laughs>
Ja wiem, że takie jest życie, że są takie zawody, które tak funkcjonują, ale to jakby nie, nie jest zgodne z naszą naturą, tak?
Mhm.
My w nocy powinniśmy spać, w ciągu dnia powinniśmy być aktywni, a jeszcze a propos tej aktywności, tej bycia aktywnym, no to tutaj ten aktywność fizyczna jeszcze będzie taką ważną do tej trójcy cyklu yy, okołodobowego.
I tak sobie myślę, że najlepiej na świeżym powietrzu wyjść na dwór trochę, może nastawić na to promienie słoneczne.
Tak, tak. I to mogą być spacery, bo bardzo ważne jest właśnie to, żeby się wystawiać jak najwięcej na światło dzienne. Yy, czy nawet jeżeli nie ma słońca, to i tak jak wychodzimy na dwór, to i tak już jest to dla nas naprawdę zbawienne, więc szybciej nie na siłownię, tylko na spacer intensywny i w ten sposób tutaj sobie, tutaj sobie z tą aktywnością poradzić.
Mhm. Jak to mówią Skandynawowie, nie ma złej pogody, tylko ewentualnie złe ubranie.
Tak, <laughs> no tak, wyjść z takiego założenia. No i wracając do tej pracy zmianowej.
Mhm.
Więc prawdopodobnie większość z Was, jeżeli tak pracujecie, ma problemy, czy z gospodarką hormonalną, czy z układem nerwowym, czy z wysokim cholesterolem, czy z jakimiś innymi zaburzeniami, na przykład gospodarki cukrowej, czy z jakąś nadwagą, czy z otyłością nawet, tak? To, czy z układem krążenia też. Więc każda tak na dobrą sprawę tutaj zaburzenie tego cyklu dobowego może wpływać na złe funkcjonowanie naszego organizmu. Więc to, co jest jakby bardzo ważne, to żeby...
No właśnie, na pewno Ty masz jakieś wskazówki, jak spróbować sobie z tym poradzić, chociaż może trochę poprawić to.
Znaczy ja mam pod względem dietetycznym, bo wydaje mi się, że to jest jedyna jakby rzecz, którą możemy kontrolować w takiej pracy zmianowej, nawet jeżeli on, to jest zmiana jakby na trzy, czyli tak, raz w nocy, raz pół dnia, drugie pół, pół, druga połówka dnia, to jest to, żeby jeść w stałych godzinach.
Mhm. No, cięższe, najcięższe.
I tak myślę sobie, że takie najlepsze godziny, e, oczywiście to może się zmieniać tak jakby indywidualnie, ale żeby najlepsze godziny, w jakich jest jeść, to jest tak mniej więcej dwunasta, dwudziesta. E, oczywiście może być to jedenasta, dziewiętnasta, tak? Możemy to do siebie dostosowywać, kobiety mogą trochę tam wcześniej, tak jak rozmawiałyśmy, ale to jeżeli pracujemy na tą pracę trzyzmianową, to tak na dobrą sprawę najbardziej nam to pasuje, bo jak idziemy na noc, no to wieczorem jeszcze zjadamy najlepiej jakiś tam ciepły posiłek, tak?
Jak każdy musi... Mhm. Tak. Mhm.
Jak wracamy z nocy, no to śpimy, więc jak śpimy, no to możemy właśnie zjeść na początku ten posiłek około jedenastej, dwunastej, tak?
Tak.
Jak idziemy na rano, no to też możemy sobie pozwolić na ten posiłek w pracy, mam nadzieję, no jak nie, no to też trzeba to tak gdzieś tam dostosować indywidualnie. Jak idziemy na popołudnie, to też jeszcze zdążymy zjeść ciepły posiłek przed, przed zmianą popołudniową. Więc wydaje mi się, że to takie stałe okno żywieniowe to będzie taki jedyny stały element w naszym w życiu, jeżeli pracujemy na, na zmiany.
Czyli starać się pilnować tych stałych godzin pożywienia, żeby nasz ten organizm miał jakiś taki stały punkt w ciągu, w ciągu doby.
Dokładnie tak, żeby chociaż był to, to, to już będzie dla, dla niego bardzo dużo. I na pewno zawsze pamiętamy, nie jemy w nocy. Nawet jak mamy, yy, nie wiem, ciężką pracę i tak dalej, jeżeli dobrze zabezpieczymy się w dobre posiłki, nawet trzy, to nie musi być teraz, że piętnaście posiłków tam mamy w ciągu tych paru godzin, yy, to w nocy naprawdę nie potrzebujemy jedzenia, więc wtedy sobie możemy pić jakieś fajne herbaty, pijemy wodę, bo to jest bardzo ważne, żeby się nawadniać też, jeżeli pracujemy na noce.
Mhm.
I jeżeli już mamy w ogóle jakąś totalną ochotę na zjedzenie czegoś takiego, to może być to na przykład jakiś rosół, tak, czy jakaś zupa, ale nie kanapki, nie kilogramy czy litry bardziej kawy z batonikami, z czekoladą, bo musimy się pobudzić. To jest naprawdę, po pierwsze pod kątem żywienia to nie jest dobry pomysł, a pod kątem energii to naprawdę jest takie paliwo, które szybko bardzo się pali i wygasa i powoduje jeszcze większy spadek energii, więc jakby długotrwale to nie ma, to nie ma sensu.
To jest, myślę, argument, który może trafić, że, że to tylko na chwilę pobudza, a potem mamy jeszcze gorszą sytuację niż mieliśmy.
Tak.
Więc nad tym się może warto zastanowić. Może ktoś z Was ma jakieś pytanie odnośnie tego, tej zmianowości, bo w zeszłym tygodniu się pojawiały, ale trochę nie miałyśmy przestrzeni, żeby o tym porozmawiać.
Mhm. Tak.
Mhm.
Jeszcze można też pamiętać o tym gdzieś tam świetle, jak pracujemy na nocy, żeby trochę to światło było w miarę możliwości gdzieś tam jakieś takie delikatniejsze, może nie jakieś totalnie rozświetlone, żeby gdzieś tam, jeżeli nam się udaje troszeczkę zregenerować ten układ nerwowy, to by było dobrze.
O! Albo może wtedy jakoś te dni, te dni wolne jakoś starać się może zagospodarować.
Ale też nie tak, żeby odsypiać w te dni wolne, żeby cały czas jednak starać się, żeby ten jakiś rytm, no trochę niezbyt może naturalny, ale żeby, żeby był.
No właśnie.
Zresztą tak jak rozmawiam z moimi klientami, którzy często pracują na zmiany, to oni wcale nie mają takiej ochoty, że na przykład jak nie wiem, pracują na noc, to cały dzień śpią.
Mhm.
Nawet nie ma takiej jakby możliwości. Też ciężko jest spać w ciągu dnia, więc wtedy też sobie robimy ciemno. Więc zasłaniamy rolety ym, i, i, i melatoninkę.
No szczególnie latem, to, to pewnie jest niewykonalne.
Tak, tak, tak. Melatoninkę też można parę godzin przed tym, jak wiemy, że będziemy już spali, sobie ym, łyknąć, bo to też nam tutaj gdzieś tam dość mocno...
No właśnie, czyli może suplementacja jeszcze dodatkowa, tak?
Znaczy, tak, znaczy suplementacja taka jak, jak normalnie, tak, więc te podstawowe rzeczy.
Aha, okej.
No ta melatonina będzie fajnym pomysłem, chociażby właśnie gdzieś tam yy, no te, te parę godzin przed snem, dwie, trzy godziny, tylko wtedy już pamiętamy, że nie pijemy żadnej kawy, herbaty, bo to wtedy może w ogóle w drugą stronę zacząć, yy, zacząć działać, ale, ale tutaj na pewno, na pewno to gdzieś będzie pomocne.
Mhm.
Nie stale, ale tak jakiś czas myślę, że, że na, jak najbardziej.
Dobra, myślę, że możemy powoli podsumowywać, czyli i, oczywiście cykl dobowy jest bardzo istotny.
Mhm.
Zaczynamy, punktem wyjścia do jego analizy może być sen, bo to jednak duża przestrzeń w ciągu dnia i, i, i bardzo ważna, a często pomijana. Najlepiej nie zjeść przed snem, nie oglądać żadnych rzeczy na telefonie, telefon, telewizorze, tabletach i innych rzeczach.
Mm.
Kładziemy się, wyciszamy, zasłaniamy wszystko, żeby się porządnie, zdrowo wyspać.
Nie było ciemno.
Wstajemy, witamy dzień, najlepiej z pozytywną energią. Na raz, dwa, trzy wstajemy, to jest rada Patrycji.
A jak nie, <laughs> to jest moja metoda, naprawdę.
<laughs>
Ona działa, nie jest przyjemna, ale działa.
No właśnie, jest skuteczna.
Słuchajcie, a jeszcze ja, przepraszam, że Ci wejdę w słowo, bo tak sobie od razu pomyślałam o tych osobach, ym, które tak usilnie dzwonią do nas i bardzo chcą się y, zbijać tą swoją wagę i odchudzać. To pamiętajcie właśnie, jak za bardzo coś tam nie idzie i tak dalej, to żeby właśnie zadbać o ten, o ten cykl dobowy, o ten sen, może coś tutaj nie do końca działa i, i, i może tutaj można coś poprawić, żeby to ruszyło.
No właśnie, myślę, że ludziom ciężko jest to uwierzyć, że, że to ma takie znaczenie i że...
Tak samo też ciężko jest na przykład czasami uwierzyć, to, i to przede wszystkim mają kobiety z tym problem, żeby ruszyły do przodu, to że czasami na przykład muszą przybrać ten jeden kilogram, dwa, zwiększyć tą kaloryczność, czyli tak jakby mm, troszeczkę odżywić i, i dać temu organizmowi więcej, żeby później zmniejszyć do zera na przykład, nawet nie do zera, <laughs> tylko do, do bilansu zerowego, kaloryczność wtedy zaczynamy spadać, więc no, no, no są takie rzeczy, które naprawdę nam ciężko jest kobietom prze, przebrnąć, bo te każdy jeden kilogram, dwa to już jest trauma nasza y, olbrzymia i to jest jakby naturalne, że tak mamy, tylko fajnie by było, gdybyście y, naprawdę czasami gdzieś tam zaufali i nie obcinali tylko kalorie, tylko czasami dawali trochę więcej, żeby później móc y, dobrze jeść, a nie się głodzić i właśnie być nerwowym w związku z tym i gorzej spać, no i wszystko się później jakby ogólnie zaburza.
Tak, to o tym rozmawialiśmy tydzień temu. Mhm. Tak. Sypie. Yy, wracając do mojego podsumowania, ważny jest sen, ale tu trochę dygresja dla osób, które ma, nie mogą sobie pozwolić na przesypianie akurat całej nocy do, do wschodu słońca. To można innymi rzeczami trochę podreperować ten nasz cykl dobowy, czyli ustawiamy stale, stałe pory posiłków, a właściwie okno żywieniowe polecamy wszystkim.
Mhm.
My też osobiście je stosujemy.
Mhm. Teraz trochę je zmieniłyśmy.
Dzisiaj akurat nastąpiła modyfikacja, <laughs> więc, yy, więc stałe, stałe pory posiłków na pewno pomogą.
Tadam.
Yy, czy coś jeszcze możemy dodać?
Nie.
Nie, już na dzisiaj wystarczy.
Może porozmawiamy następnym razem, bo to też bardzo ważne w cyklu dobowym, to na przykład medytacja, tak? Czyli relaksacja, może tak, którą częścią jest medytacja i myślę, że to też bardzo często nam pomaga.
Mhm, to, to może dla bardziej yy, osób, które myśl, myślę, że nie wiem, czy są bardziej zestresowane w związku z tym dzisiejszym tematem, czy to też na odżywianie też ma wpływ?
Może tak? Tak, tak, tak.
A, no to, to, to nie wiedziałam.
No, wizualizacja, jak najbardziej.
A, yy, tego celu, tak?
<laughs> Celu i tego, jak trawimy.
I efektów.
Jak sobie zwizualizujemy, to nasze trawienie bardzo często lepiej przebiega.
Aha. Mhm, dobrze.
<laughs>
Tym yy, zaskakującym akcentem <laughs> myślę, że zakończymy na dzisiaj. Bardzo dziękujemy, że byliście z nami.
I w przyszłym tygodniu nas nie ma.
Tak? Aha, w przyszłym tygodniu wyjątkowo nas nie ma, ale to jeszcze dokładnie ogłosimy, tak. jak to będzie przebiegało, czy po prostu nas nie będzie i może będzie artykuł pisany w takim razie.
Mhm. Albo może we wtorek zrobimy.
Albo we wtorek zrobimy. Yy, a za dwa tygodnie na pewno widzimy się w poniedziałek.
Tak, na sto procent.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Pa.
Pa!